Faktury były wystawiane z tego stowarzyszenia na rzecz instytucji, której był dyrektorem, więc płacił właściwie sam sobie. I dostęp do uzyskania tych dokumentów był niezwykle trudny, łącznie z tym, że nasłano na mnie policję w momencie, kiedy przyszedłem do instytucji w ramach uprawnień kontrolnych. Prezydent ówcześnie Wenta też rozkładał ręce, że właściwie to nie ma wpływu na tego pracownika. Natomiast ja skrupulatnie i też cierpliwie kolejnymi pismami, też zawiadomieniami do prokuratury, do CBA wtedy było, nie do prokuratury, do CBA była sprawa skierowana, bo tam jeszcze była kwestia konfliktu i potencjalnego złamania ustawy o zakazie prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby pełniące niektóre funkcje publiczne. I finalnie te dokumenty uzyskałem. Dlatego ten upór mój z kilku lat działalności jako radnego może też przyczyniać się do tego, że już teraz jest mi łatwiej, bo zwyczajnie i urzędnicy, i władza w Kielcach, dyrektorzy, prezydenci raczej zdają sobie sprawę z tego, że zwyczajnie przy uzyskiwaniu informacji, no nawet jeśli to będzie trwało długo, to ja nie odpuszczę i dlatego o te informacje, o dostęp do tych dokumentów mnie osobiście jest zdecydowanie łatwiej, ale jest to problem wielu samorządów, bo kontaktuję się z radnymi z wielu innych samorządów i oni dość często mówią, że proszą o coś wójta, burmistrza, prezydenta i właściwie nie mogą uzyskać żadnych informacji. Problem też jest w samej ustawie o samorządzie gminnym, powiatowym czy o samorządzie województwa, bo ustawa daje uprawnienia kontrolne samorządowcom, daje uprawnienia kontrolne radnym, konkretnie określone, daje im możliwość dostępu do dokumentów, do pomieszczeń urzędu, instytucji miejskich czy spółek miejskich, ale w przypadku odmowy o udostępnienie tych dokumentów nie przewiduje żadnych sankcji. I brak tych sankcji prowadzi do tego, że w stosunku do wielu samorządowców, którzy może są trochę mniej asertywni, którzy są może trochę mniej intensywnie walczą o swoje uprawnienia, często wystarczy powiedzieć, nie damy wam i co nam zrobicie, nie mamy waszego płaszcza i co nam zrobicie.
No właśnie, ja wspomniałem tutaj wcześniej transparentność. Transparentność tak naprawdę tłumaczy się, wyjaśnić na każde żądanie obywatela.
jak i również cel tej decyzji. Tak więc pozostaje mi powiedzieć tylko, że trzymam kciuki za pana, że tak powiem, starania. Przed programem rozmawialiśmy też o tym, iż pani prezydent w pewnych inwestycjach, tak jak o budowie parkingu podziemnego jedno, a potem fakty mówią, że jest troszkę inaczej. Jakby pan mógł może nam kwestię tego parkingu przybliżyć?
Faktycznie, mogę trochę ten temat przybliżyć. To też jest, to jest to, o czym rozmawialiśmy. Jedno się mówi publicznie, zupełnie co innego wynika z dokumentów. Jutro będziemy mieli konferencję prasową bardziej szczegółowo w tej sprawie, gdzie też przedstawimy dokumenty, jakie uzyskaliśmy z ministerstw poszczególnych. Natomiast sprawa tyczy się parkingu podziemnego w Kielcach wraz z funkcją schronu. I na ten parking, no jeszcze w takiej przestrzeni zielonej, która miałaby na górze tego potencjalnego parkingu powstać. Na ten cel miasto pozyskało środki z Urzędu Marszałkowskiego w kwocie 40 milionów złotych, ale na samą tą rewitalizację tej przestrzeni zielonej na górze, bez chęci budowy parkingu podziemnego, pomimo tego, że od wielu lat był on planowany, był on też projektowany, tylko czekano na moment, kiedy znajdzie się takie finansowanie. I pani prezydent wielokrotnie podkreślała, że takiego finansowania nie ma, że kontaktowała się z szeregiem ministerstw w zakresie pozyskania takich środków. No i my powiedzieliśmy, sprawdzam. Wysłaliśmy kilka zapytań do jednego, drugiego, trzeciego ministerstwa i okazało się, że ani się nie kontaktowała, ani nie jest prawdą, że nie ma możliwości pozyskania środków finansowych na taki cel, bo jedno z ministerstw odpowiedziało nam, że tak, możemy finansować takie przedsięwzięcia, a nawet jest wskazane ich finansowanie schronów w połączeniu z parkingami podziemnymi i nawet dotacja celowa na ten cel wynosi 100%. Dlatego ja też wszystkich zachęcam, wszystkich samorządowców, ale nie tylko samorządowców, dziennikarzy, media i też mieszkańców, którzy też przecież mają prawa do występowania w ramach wniosków o udostępnienie informacji publicznej, o weryfikowanie tego, co mówią władze. U państwa w gminie, u państwa w powiecie, u państwa w mieście sugeruję każdemu, żeby szczegółowo weryfikować to, co pada publicznie, bo bardzo często rzeczywistość i dokumenty są zupełnie inne od tego, co deklarują państwa lokalni politycy.
No właśnie, chciałoby się powiedzieć troszkę żartobliwie, iż chętnie wierzę we wszystko, co mówi władza publiczna.
<laughs> <laughs> No, faktycznie niektórzy, mam wrażenie, i to też mieszkańcy poszczególnych miast mają takie podejście, że jeśli coś powie prezydent, burmistrz, wójt, radny, to jest to trochę traktowane jako taka prawda objawiona, jako coś ostatecznego, no bo jak to by prezydent mógł skłamać, jak to by władza mogła powiedzieć nieprawdę w oficjalnym wystąpieniu, w oficjalnym dokumencie. Ale z takimi przypadkami mamy bardzo często do czynienia i czasami nawet nie jest to kłamstwo, czasami jest to pomyłka. Ja często z urzędnikami też rozmawiam w Kielcach, którzy udzielili mi odpowiedzi na jakieś zapytanie, ja to zestawiam z dokumentami i widzę, że gdzieś się pomylili. To nie jest tak, tu mówię akurat faktycznie o pomyłce, to nie jest tak, że prezydent, jakikolwiek samorządowiec, urzędnik czy jakikolwiek inny organ ma monopol na prawdę i na rację. To wszystko powinno być bardzo często kontrolowane, czy to przez radnych, czy to przez media, czy to przez polityków też na szczeblu parlamentarnym, czy po prostu przez mieszkańców, którzy również takie uprawnienia mają i warto, żeby z nich korzystali.
No właśnie, jeśli chodzi o, wspomniałem wcześniej o mediach, warto również powiedzieć, iż też w takich miejscowościach jak Konin kwestia mediów jest bardzo, no powiedzmy, taką delikatną sprawą, ponieważ tam miasto jest zarówno w Kielcach, jak i w pracowdawcą.
Przepraszam, nie słyszę całego pana pytania, bo coś mi zaczęło przerywać. Nie usłyszałem całego pytania.
Chodziło mi o media, że media z racji na to, iż w takich miastach, na przykład jak Kielce, miasto jest dużym pracodawcą, to być może ze względu na możliwość pozyskiwania czy też zleceń, no media są bardziej wstrzemięźliwe. No bo w końcu skoro zleceniodawcą ma być miasto, no to trudno oczekiwać od tych mediów, żeby powiedzmy zdobyły się na odwagę i no, wzięły ten miecz, tarczę i poszły walczyć o nasze sprawy, prawda?
To jest pełna zgoda. To dotyczy również Kielc, dotyczy, myślę, mniejszych miejscowości, ale wydaje mi się, że dotyczy też większych samorządów. Tam, gdzie media lokalne utrzymują się w dużej mierze ze zleceń w zakresie administracji publicznej, tam ta kontrola medialna jest zdecydowanie trudniejsza, no bo ciężko podnosić rękę na kogoś, kto kto karmi. No po prostu daje zlecenia, już mówiąc wprost. Choć muszę też uczciwie przyznać, że w Kielcach mamy media, które potrafią kontrolować władzę, które też częściowo w jakimś stopniu żyją ze zleceń publicznych, ale pomimo tego potrafią zadawać pytania i potrafią krytycznie podchodzić do tej rzeczywistości. Nie mówię, że to jest większość, ale są również w Kielcach portale, są również w Kielcach redakcje, które potrafią naprawdę rzetelnie relacjonować tą naszą lokalną politykę, no bo to jednak jest lokalna polityka, i pokazywać to, jak świat faktycznie wygląda, a niekoniecznie tylko ten obrazek, który jest przedstawiany przez władzę.
Tak, przez panią prezydent, która bardzo dobrze się zna na PR-ze, ponieważ no, jest jego częścią.
Tak.
A mam pytanie, jeśli chodzi o PR, może tak krótko, bo czas nam już się zbliża do końca, natomiast jeśli można tak krótko prosić, jaki projekt na miasto ma pani prezydent na rozwój gospodarczy, a jaki ma opozycja? Może porównajmy te dwie różne perspektywy, tak krótko. Tak.
To bardzo dobre pytanie. Pani prezydent ten projekt gospodarczy to szczerze mówiąc zaczął się dopiero w kampanii wyborczej kształtować, bo przez kilka kadencji, jak była jeszcze radną, nie za bardzo tymi sprawami się w ogóle zajmowała. Teraz bardzo dużo mówi o partnerstwie publiczno-prywatnym, o współpracy z biznesem, ale niewiele z tego wynika i te zaniechania, które mieliśmy już w przeszłości, mamy z nimi do czynienia do dzisiaj. Żeby powiedzieć konkretnie, o jakie zaniechania chodzi, proszę sobie wyobrazić, że w Kielcach do Kielc zgłaszało się w jednym z poprzednich lat, nie jestem w stanie wskazać konkretnego roku, ale takie zapytanie kierowałem, zgłosiło się około 100 podmiotów, blisko 100 podmiotów, które były zainteresowane inwestowaniem w Kielcach. Poszukiwały nieruchomości, żeby miasto je wsparło, biuro obsługi inwestora, na której mogliby inwestować, czy to miejskiej, czy może prywatnej, bo taka baza jest prowadzona. No i niech pan sobie wyobrazi, że 70% z nich zostały skierowane do innych samorządów. Miasto Kielce odpowiedziało przedsiębiorcom, którzy chcieli lokować swoje środki w Kielcach, że nie, u nas to nie, idźcie tam sobie do jakiejś ościennej gminy mniejszej albo w ogóle do innego samorządu, bo my nie do końca jesteśmy tym tematem zainteresowani lub nie jesteśmy wam w stanie w jakikolwiek sposób pomóc. No to jest coś absurdalnego. To tak jakby ktoś prowadził sklep, a kierował do sąsiadującego sklepu, będącego jednak konkurencją.
A takie rzeczy w Kielcach się działy i takie rzeczy w Kielcach wciąż się dzieją. My natomiast proponowaliśmy i proponujemy szereg rozwiązań gospodarczych, ale przede wszystkim w Kielcach mamy taki kluczowy projekt, o którym ja mówię od wielu lat, czyli projekt utworzenia około 80 hektarów terenów inwestycyjnych na takim trochę zapomnianym, na takiej trochę zapomnianej przestrzeni naszego miasta. Niezbędne, żeby te tereny inwestycyjne tam powstały i trochę zaczęły napędzać naszą lokalną gospodarkę, bo tak jak mówię, zainteresowanych jest sporo, tylko się ich odsyła zupełnie gdzie indziej. Niezbędne jest powstanie drogi tak zwanej Nowy Malików, która te tereny by otworzyła. A to, że to by w dużej mierze pomogło w przyciąganiu inwestorów czy w rozwoju lokalnej gospodarki, to świadczy o tym fakt, że prywatny podmiot utworzył tego typu tereny, a właściwie nie utworzył, tylko wykupił nieruchomości w innej części Kielc, znacznie mniejszą ilość, ale jednak wykupił nieruchomości właśnie pod kątem utworzenia terenów inwestycyjnych pod firmy, które chciałyby tam umieścić swoje magazyny, jakieś firmy przemysłowe. Naprawdę to mogą być różne, różne branże. I zanim jeszcze uzbroił te tereny, zanim utworzył tam jakąkolwiek drogę, to proszę sobie wyobrazić, że wszystkie były wyprzedane. I dopiero później, w momencie po tym, jak były wyprzedane, dopiero zaczął tworzyć całą infrastrukturę. To pokazuje, jak duże jest zapotrzebowanie na przestrzeń w Kielcach, na której można inwestować, na której można lokować swoje firmy, a tej przestrzeni zwyczajnie miasto nie tworzyło od lat, a jednocześnie odsyłało potencjalnych zainteresowanych do innych samorządów.
No, czas już nam się skończył, natomiast myślę sobie, że jeśli chodzi o te tereny inwestycyjne, to ponieważ chodzi o pieniądze, więc sprawa jest prosta. Powiem tak, no widocznie, znaczy nie chcę powiedzieć, że tak było, ponieważ tego nie wiem, natomiast skoro miasto nie chce zarabiać na czymś, na czym jak widzimy można zarobić, no to jest jakiś powód i trzeba do tego dotrzeć. Także tutaj to jest zadanie pana jako radnego, zdaje się. Także trzeba ustalić, dlaczego pani, która jest taką biegłą ekspertką od PR-u i od kwiatków, czy dlaczego ona, dlaczego jej poprzednik, dlaczego tego po prostu nie robili?
Pełna zgoda.
Bo zawsze są jakieś racjonalne, czy to jest kwestia niekompetencji? Chociaż oczywiście wydaje mi się, że już na tym poziomie o niekompetencji mówić trochę jest trudno. No bo jakby nie było patrzeć, ma się...
Ja myślę, że w wielu przypadkach follow the money jest odpowiedzią, podążanie za pieniędzmi jest odpowiedzią na wiele pytań, które może się pojawiać, ale żeby dotrzeć do końca i faktycznie sprawdzić, gdzie te pieniądze trafiają, czy kto jest faktycznym beneficjentem, to zajmuje to jednak sporo czasu.
Także kończąc tym stwierdzeniem follow the money, proponujemy follow the subject, ten temat proponujemy, będziemy też go śledzić, także trzymamy za pana kciuki, trzymamy kciuki za posiedzenie Rady i proszę zadawać trudne pytania, bo tak jak mówię, to nie jest tak, że zdaje się prezydent Kielc i jej koledzy są wrogami czyimiś, tylko po prostu być może robią źle.
Tak.
Być może się do tego nie nadają, być może nie mają chęci, żeby te rzeczy robić. Niech po prostu zrezygnują i oddadzą to lepszym, młodszym. Tak jak powiedziałem przed programem, nasz gość ma 33 lata. Ja mam nadzieję, że nie wychodzę przed szereg i myślę sobie, że te chrystusowe lata być może są gwarancją lepszych działań w Kielcach niż akceptację pani prezydent Kielc dla sytuacji, kiedy ktoś jedzie z małżonką do Paryża. Znaczy ja, tak jak powiedziałem, wycieczka do Paryża zupełnie 100% pomysł, natomiast strzał w dziesiątkę, natomiast nie za publiczne pieniądze.
Bardzo dziękuję. Zgadza się.
Tak więc ja serdecznie dziękuję za dzisiejsze, nie ukrywam, tak na ad hoc zorganizowane pytanie. Ja tutaj jeszcze podniosę na koniec, iż, znaczy spotkanie, natomiast podniosę jeszcze na koniec, iż prosiłem Urząd Miasta w Kielcach, żeby ktoś na tym spotkaniu się pojawił, żeby mógł odpowiedzieć na argumenty. Nie uzyskałem żadnej odpowiedzi, mimo że pani, która zajmuje się PR-em właśnie w mieście, powiedziała, że ktoś do pana dzisiaj oddzwoni. Dostała maila, dostała numer telefonu. Nawet nie dostałem informacji, że państwo nie są zainteresowani, więc to też myślę sobie coś znaczy. Tak więc
Pełna zgoda, jak w wielu innych przypadkach powiedzieli, że zadzwonią, nie zadzwonili, no więc niestety i w tym wypadku nie dotrzymali danego słowa.
mam nadzieję, że nie trzeba będzie mieszkańcom Kielc mówić, iż my im wójta nie wybieraliśmy, chociaż oczywiście nie ma w Kielcach wójta, no ale wszyscy wiemy, na czym zasadza się ten kiepski tak naprawdę żart. Tak więc serdecznie panu dziękuję za spotkanie
Dziękuję najmocniej, dziękuję Państwu.
i dziękuję bardzo państwu i zapraszam oczywiście na kolejne nasze spotkania, kolejne już jutro, no i na trudne tematy, które podnosimy w nich. Trudne, ale ważne. Tak więc dobrej nocy życzę.
Dobrej nocy.